Cześć, z tej strony Spiders Info, a dzisiaj będzie odcinek na temat jak, gdzie kupić swojego pierwszego pająka. Będzie omówienie, w jakich sklepach, jak to zrobić i jakie gatunki najczęściej kupywane przez osoby początkujące i uwagi. Więc zaczynajmy. Najłatwiej wiadomo kupić, wpisać w Google sklep z pająkami. Jakiś sklep zoologiczny lub terrarystyczny. Wpisujemy, jedziemy. Przedtem warto na pewno zadzwonić do takiego sklepu, czy osoby się w nim znają, bo na przykład natrafiłem raz na sklep wędkarski, a potrzebowałem, wędka mi się zepsuła i pani się w ogóle na niczym nie znała, więc warto zadzwonić, a jak po prostu ktoś nie będzie się znał, to poczytajcie w internecie na jakiś temat pająka. Więc to jest pierwszy, najłatwiejszy sposób, ale jak ktoś nie ma czasu i nie może jechać, ma ciągle pracę, szkołę lub tym innym, najlepiej kupić se to na stronce. Podaję tylko przykład Spider Shopu. Macie tu naprawdę bardzo, bardzo dużo gatunków różnych ptaszników. Jest na pewno większy o wiele, wiele wybór niż na pewno w sklepie terrarystycznym. No i co więcej mówić? To jest najpewniej najłatwiejszy i najlepszy sposób, ale gdy osoby na przykład, nie wiem, dostaną tego pająka, może im ucieknie, bo są niewprawione, może dostaną jakieś stresu, więc najlepiej pójść do, jak macie, nie wiem, gdzieś sklep taki, gdzie się osoby znają i mogą wam zapakować do pudełka docelowego tego pająka. Więc to jest pierwsza możliwość. Kupujcie sobie na pewno. Podajecie i kupujecie. Druga możliwość to jest na pewno kupienie od takiego fajnego stronki internetowej na Allegro Spider Forge. Na pewno to są bardzo naprawdę fajne ceny, fajne Mister Boxy. Przyjdzie mi za niedługo, więc będzie unboxing i będzie z tego filmik, więc czekajcie. A tak to co tu więcej mówić? Mamy tu po prostu jest troszkę taniej, na pewno jest no też spory na pewno wybór, jak na osobę prowadzącą to samo i no co więcej mówić, tu też możemy to kupić. A jeszcze jedno pytanie. Jaki pająk lub tego typu? Czy to jest bezpieczne, czy niebezpieczne? No i tak, powiedzmy sobie szczerze. Po pierwsze, pająk to nie zabawka, nie wolno go brać nigdy, no jakby Nie powinno się brać pająka na ręce. To jest pierwsza rzecz. Nie wolno nachylać się i jakoś tarzać się tego pająka, ocierać o całą twarz, bo te włoski parzące są też, więc to jest głaskać jakoś, więc zawsze po stykaniu się z tym pająkiem, brania go na ręce, zawsze idziemy umyć ręce. To jest pierwsza rzecz. Druga rzecz. Po drugie, trzeba jeszcze, jak to się nazywa? <laughs> Wypadło mi z głowy. Trzeba jeszcze, wiadomo, skraplać to terrarium, więc to jest około co tydzień. A co z kwestią jedzenia? Bo to jest jakby taki ciężki temat i czasami jest tak, że karmię co 2 tygodnie, czasami co tydzień, co 5 dni. Dużą pod uwagę bierze, czy pająk ma taki duży, masywny odwłok, czy taki po prostu normalny, zwykły, proporcjonalny do ciała odwłok. I to jest też bardzo ważne, ale gdy będziemy na przykład karmili naszego pająka co tydzień, to na pewno tą wagę utrzyma i wiadomo, wygląd. Co z tą wylinką? Wylinka to jest po prostu pająk zrzuca swoją skórę, pojawia się nową. Nigdy przenigdy, gdy jest wylinka, nie wolno pająka denerwować, szturchać. I jeszcze miałem dodać, gdy dajemy jedzenie i na przykład mamy mącznika, to zawsze, zawsze trzeba zgnieść mu główkę, bo gdy gdzieś się tam będzie grzebał pod ziemię, już go nie znajdziemy, to jak będzie wylinka, to ten mącznik zje ptasznika, więc na to też trzeba bardzo uważać. No i to jest, można powiedzieć, tyle. Trzeba mieć po pierwsze pensetę, wysoką temperaturę, tak około, powiedzmy, średnia pająków to 25 stopni, 20, 26, coś takiego. No i teraz zabierzmy się dla pokazywania pająków. Brachypelma hamori. To jest najbardziej taki pierwszy polecany pająk. Jest on bardzo spokojny i łagodny. Ma jad, jak można powiedzieć, porównywalny do pszczoły. Można go nawet brać na ręce, ale nie przekonywałbym do tego. Więc tak to wygląda. Na pewno ma te włoski parzące. No i tak to wygląda. Te osobniki żyją nawet do 20 lat. Chodzi tylko o samice, no wiadomo. No i tak to jest, ale naprawdę jak nie jesteście cierpliwi, to nie kupujcie tego pająka, bo on tak długo rośnie, że powiecie, rok minie, a tu jakby dużo nie urósł. No może jakaś minimalna, minimalna różnica, a tu nic. Jakby One bardzo wolno rosną, więc jak nie macie cierpliwości, kupcie na pewno sobie jakiegoś innego pająka. Ja przygotowałem 3 pająki i jednego skorpiona, bo na pewno ktoś skorpionem by był zainteresowany. Więc dla niecierpliwych nie polecałbym tego pająka. Wiadomo, jeszcze pytanie o wilgotność. Już Wam mówię. Optymalna temperatura dla tego gatunku to około 20, 25, 6 stopni. Więc coś takiego, tak jak mówiłem przed chwilą na początek. W nocy, wiadomo, muszą być troszeczkę spadki temperatury i wilgotność musi być około, powiedzmy, ja bym tak zalecał 65-70%. A żywienie, no to można, wiadomo, świerszczami, karaczanami, mącznikami, no i innymi. No i zabieramy się teraz dla następnego pająka. To jest bardziej dla takich już, jak ktoś chce mieć takiego ładnego pająka, jak ktoś ma na przykład strach przed pająkami, to na przykład taki pająk na pewno go, wiadomo, nie przestraszy, przecież on jest przepiękny. Nadaje się on dla początkującego, jest naprawdę fajny, ale wiadomo, jest to pająk szybszy, może trochę agresywniejszy niż brachypelmy, więc to też trzeba dodać. Na pewno on jest bardzo, bardzo ładny. Jad też ma bardzo słaby. Jad jest słaby, to wiadomo, już nie musicie nam mówić. Wilgotność jest około na poziomie 70-80%, więc spora. I temperatura już trochę większa, więc tu już by może matę grzewczą dokupić. Przepraszam, ale nie wspominałem, że jak już będziecie chcieli kupywać takie, powiedzmy, Poecilotheria rufilata lub Poecilotheria ornata lub Usambary, jakieś afrykańskie pająki, to już wiadomo, trzeba mieć matę grzewczą, bo to jest na pewno, jakby nie trzeba mieć, ale warto, bo pająk wtedy szybciej rośnie, ma większy komfort. No i właśnie o to chodzi, więc Caribena versicolor też na pewno bardzo fajny ptasznik na pierwszego. I Czekajcie, bo ja tu nie wezmę. No i ja bym tak powiedział o tym pająku. Na pewno bardzo fajny też pająk, nie polecałbym go szczerze na pierwszego, bo jest on no nawet troszeczkę szybki. Nie jest bardzo ma słaby jad, więc to można powiedzieć. No i tym innym. Najbardziej to wiadomo, brachypelmy, Pamphobeteus SP Mascara na pewno by był spoczko. No i właśnie, no, więc to wszystko powiedzmy z pająków. A teraz weźmy sobie do tematów skorpionów, bo na pewno jak ja zawsze się zobaczyłem, no ptasznik to może taki fajny jest, ale skorpion wiadomo, lepszy, wiadomo. Każdy kto co lubi. Więc najlepszy skorpion to jest Heterometrus petersi. Czekajcie, bo tu sobie coś patrzyłem. Szybki opisik. To jest na pewno fajny skorpion dla początkujących. Dlaczego? Bo na przykład skorpiona, którego mam ze sobą, to jest po prostu jakiś tam z lichasów i on po prostu jest już bardziej jadowity, bardziej szybszy, a poznaje się pająki niejadowite, gdy są duże i mają duże szczypce. Więc to wiadomo, więc zawsze patrzę na skorpiony, które są duże albo z dużymi szczypcami, z małym ogonem jadowym. Jad ich też jest porównywalny z jadem właśnie osy pszczoły, ale głównym narzędziem obronnym albo łowieckim jest wiadomo szczypce przednie, więc właśnie tak to jest. I co by tu jeszcze powiedzieć? No, wilgotność 80%, temperatura no już trochę większa, bo skorpiony potrzebują troszkę większej temperatury. Nie wiem, czy komuś to się... A, dobra. Dla dorosłych osobników wiadomo, terrarium 30 na 30 i 20 bym polecał, bo trochę wiadomo, jak to lubi, to nie ma wiadomo znaczenia. Ja na pewno trzymam tego skorpiona właśnie w takim opakowaniu, jak terrarium. No i co więcej o nim mówić? Na pewno fajny, przyjacielski skorpion, można go brać na ręce. Nie ugryzie, nie jest agresywny w stosunku do nas. Nie jest jakiś szarżujący, nie jest jakiś super szybki, więc na pewno takiego skorpionika też można jako pierwszego se kupić. A co z ceną właśnie takich pająków? Czy to jest drogie, czy niedrogie? Powiedzmy sobie szczerze, brachypelma, powiedzmy sobie tak od 30, no może troszkę mniej, 20, 30 do 50 zł.
Caribena versicolor tu już na niektórych na pewno widziałem za około średnio, powiedzmy sobie szczerze, od 35, 40 do nawet 75 zł, więc to jest na pewno spora cena. Ten. To jest wiadomo, tak około 30-40 zł, bo plus wysyłeczka. I ostatni skorpion, Heterometrus petersi. Tu jest lekki problem, bo na przykład spotkałem się patrzyłem na dużą ofertę tego pająka, to czasami Heterometrus petersi jest za 50 zł, tu jest za 130, więc tak te ceny są skakające, więc tak to teraz wygląda. To jest wiadomo, znaczy od wielkości, od ile wylinek, czyli jaki wiek, wiadomo, no i czy to jest samica czy samiec, bo to też ma bardzo duże znaczenie. No więc tak to wygląda. Mówiąc jeszcze o czy właśnie, wracając jeszcze do, chciałam powiedzieć, do wylinki. Nie, naprawdę nie warto, nie wolno. Trzeba po prostu jakby się nauczyć, jeszcze warto się nauczyć, że na przykład jak pająk jest już przed wylinką, to nie wolno go w ogóle ruszać, gdzieś tak tydzień około, nie dawać mu żadnego jedzenia i nie stresować. Więc jak rozpoznać wylinkę? Na pewno przed wylinką jest tam prześwitująca taka skóra, bo już wiadomo, ta skóra jest już stara, musi tą zdjąć nową, więc te kolory na pewno będą takie szarawe, takie niewyraziste. No i właśnie coś tego typu. Na pewno ptasznik przed wylinką jest bardziej, można powiedzieć, taki ociężały, oszołomiony, można to tak też nazwać, więc tak to wygląda. No i tak około koszt, powiedzmy, podstawowego pająka, którego dużo osób kupuje, czyli brachypelmy, razem z terrarium jakimś małym, takim porządnym. Ja mam na przykład brachypelmę w takim malutkim szklanym. No to jest około koszt, powiedzmy, 70, może trochę więcej złotych. Tu trzeba torfik sobie dokupić, jakieś roślinki, pająka, no może troszkę większej, bo jeszcze jakieś świerszcze.
No i tak to właśnie wygląda. Na pewno osobom uczulonym nie polecałbym właśnie takich pająków typu Brachypelma, bo one mają, zapomniałam wspomnieć o włoskach parzących, więc osoby z uczuleniem nie mogą mieć takich zwierząt, więc wtedy na pewno skorpion lub jakaś modliszka, skolopendra, ale to już skolopendra to dla bardziej zaawansowanych, więc tak to wygląda. Jeszcze miałam wspomnieć, że Heterometrus petersi jest teraz mało dostępny z powodu koronawirusa. Nie ma eksportu zwierząt, więc wiadomo, różne te gatunki nie ma. Patrzyłem nawet na skolopendry, których w ogóle nie ma żadnej skolopendry, tylko z ogłoszeń takich prywatnych, że ktoś chce sprzedać. No i tak to właśnie w tej chwili wygląda, więc dziękuję, że byliście ze mną. Spotykamy się, wiadomo, na następnym odcinku z unboxingiem paczki od Spiderforge'a, Mr. Boxa i zobaczymy, co mamy tam przygotowane, więc żegnam i zachęcam do lajkowania i subskrybowania i cześć!